Dawno, dawno temu żyła sobie. Hey! Yo, ho, ho, błękit morza, ten na zawsze już tu zostać chce. O, dostatek piracki! Zbiórka moi piraci! Tak jest kapitanie Eddie, ar piraci! Gotowi na wielką przygodę! O oh, tak! tak! Kotwica w górę i rozglądajcie się za morskimi potworami! Lub dinozaurami! Obiad piracki! Jesteście głodni? O, o tak! Mija, nie wpychaj się tak! Nie pozwoliłeś mi pierwszej opowiedzieć bajki. To nie znaczy, że możesz się wpychać bez kolejki. Ale ja jestem głodną księżniczką, a księżniczki zawsze są pierwsze. Przepraszam, wybacz. Hej, byłam pierwsza. Ła, wow, wspaniale, znaczy na morskie bałwany, prawdziwy potwór z morza. To nie jest żaden potwór, to ośmiornica. Ulubione zwierzątko wszystkich piratów. Dzięki, Jejku, wybaczcie! Arr! Przyjmiemy ją na pokład, kapitanie! Witaj wśród załogi, ośmiopiracie! Myślę, że już po obiedzie. Plyńmy szybciej, załogo! Uu! Mm. <tryk> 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 Widok! Pierwszy oficer do mnie! Tak jest, kapitanie, Eddie. Przepraszam, ja będę pierwsza! Ale ja chcę być pierwsza! Ale ja pierwsza, ja pierwsza! Ja byłam tu pierwsza! Wybacz! <śmiech> tak. <śmiech> Przepraszam, wybacz. Hej, chwileczkę! Ja jestem kapitanem! Zawsze chciałam sterować statkiem, tak?